To jest nowa drużyna w pierwszej w tej P G N I G Superligi, ale dzisiaj, dzisiaj mamy wideo i przygotować się bardzo dobrze za, za mecz. Będziemy grali dzisiaj, może być i, i w sobotu i myślę, że nie będzie problemu.
Będziemy oglądać wideo, będziemy patrzeć te błędy, które my zrobili w Szczecinie, żeby to dzisiaj i jutro mamy jedną godzinę przed treningiem wideo i to myślę, że nam też może pomóc, żeby robić mniej błędów.
Tak, dużo trenujemy i myślę, jak, jak, jak będzie ka-, każdy dzień, da będzie co lepiej do obrony i trochę smo zmienili taj system za nowy sezon obrany i mislim da każdym meczem będzie lepiej.
Przede wszystkim chyba cały okres przygotowawczy Talant podkreślał, że początek sezonu będzie dla niego najważniejszy, bo chce przede wszystkim szlifować obronę, a nie atak. A, a wychodzi na to, że gramy na razie lepiej w ataku niż w obronie, a to miało wyglądać na odwrotnie i, i no nie ukrywamy, że, że, że yy, trzeba dużo jeszcze pracować nad tym elementem obronnym, bo jak wspomniałeś, dużo, dużo bramek tracimy i zawsze Talant nam powtarza, woli wygrać dwadzieścia pięć dwadzieścia niż trzydzieści pięć do trzydziestu i, i tych, tych bramek tracimy za dużo prze, przez to, że robimy po prostu za dużo prostych, łatwych i niewymuszonych błędów. Grając w tej obronie pięć jeden i, i jest duże pole do, do manewrów, do poprawy i, i pracujemy bardzo, bardzo, bardzo długo nad tym elementem, żeby, żeby w najbliższych meczach było lepiej.
No my zawsze idziemy krok po krok i myślimy tylko na, na pierwszy, pierwszy mecz i teraz musimy myśleć na, na ten mecz u niedzielę. Będzie znowu bardzo fajne zagrać, po co gramy w Poznaniu, tak dużej hali, gramy sport za, da, da będzie, da będzie dużo kibiców do hala i, i musimy być skoncentrowani od początku i pokazać, idziemy do przodu w gry.
Nie jestem sto procent na pewny z Karolem Bieleckim. Chciałbym na treningi patrzeć, jak to on wygląda. Oczywiście Denis Buntić, on jeszcze ma jedno, jeden mecz karny, to on nie będzie grać, to chciałbym dać jeszcze jednemu Kulowemu odpoczywać i później jeszcze jeden rozegranie lub środkowe, lub lewe rozegranie. To zobaczymy na dzisiaj i jutro na treningi.
Ta hala w, w Szczecinie na pewno robiła duże wrażenie i, i fajnie się tam grało. Teraz jedziemy niby do Beniaminka, ale, ale będziemy grać w Poznaniu na, na, na wysuszonej, wysłużonej, fajnej arenie i, i miałem tam przyjemność kilkakrotnie grać w reprezentacji i wspomnienia mam jak najbardziej pozytywne. Myślę, że wydaje, że, że będzie fajny, fajny mecz, fajny spektakl, a co ważniejsze, wrócimy do domu z kolejnymi punktami.
Super, ja jestem bardzo zadowolony i oczywiście my chcieliby, żeby zawsze Graliśmy w nowych halach, takich pięć tysięcy, sześć tysięcy, to byłoby super dla piłki ręcznej w Polsce. To ja myślę, że gdyby dla kibiców to, to jest super.